I zapraszam do wykonania chyba jednego z ostatnich serduszek, przynajmniej w tym momencie tak myślę, że tak właśnie będzie. No i tak, ja korzystam z tej samej wełenki, z tego samego kordonka co ostatnio, czyli Muza dwadzieścia na osiemset trzydzieści metrów, czyli to jest ta cienka, ponieważ jak panie na pewno same dobrze wiedzą, z cienkiego kordonka te prace są takie fajne, delikatne. Szydełko mam jeden dwadzieścia pięć. No i tak jak zwykle zaczynam w najszerszej części serduszka, żeby uniknąć kłopotliwego dobierania oczek. I nabrałam dziewięćdziesiąt cztery oczka, może troszkę więcej, bo tak jak mówiłam, lepiej, żeby nam zostało niż zabrakło. A ten łańcuszek, który zostanie, to nie jest żaden problem, bo później można po prostu to, ten pęczek rozwikłać, rozplątać i rozpróć do tego momentu, kiedy będzie nam już potrzebny. No i na początek zaczynamy sobie od nabrania. Jak już mamy to dziewięćdziesiąt cztery oczka gotowe, to zaczynamy od nabrania trzech oczek łańcuszka na pierwszy słupek. Raz, dwa, trzy. No i dorabiam od razu po tym, po tym pierwszym łańcuszku z trzech oczek, to dorabiam sobie od razu trzy, trzy słupki, <clears throat> ponieważ zaczynamy od kratki pełnej brzegowej, a pamiętamy, że na jedną pełną kratkę potrzebujemy czterech słupków, czyli raz, dwa, No i trzy. Oczywiście ten drugi słupek wkłułam w czwarte oczko łańcuszka, no bo wiadomo, muszę zostawić trzy oczka na ten pierwszy słupek. I dalej będziemy wykonywać cztery krateczki puste, czyli nabieram dwa oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko, dwa oczka w dole zostawiam nieprzerobione, a wkłuwam się w trzecie oczko i z tego trzeciego wykonuję słupek. Czyli mamy pierwsze, trzy kolejne tak samo. Drugie, oj, chyba za daleko się wkłułam. Drugie, trzecie, <clears throat> no i czwarte okienko puste. Ok, po tych czterech pustych wykonujemy sobie jedno okienko pełne, czyli oczywiście muszę dorobić trzy słupki. Raz, dwa, ok, jedno pełne okno za, za nami i teraz znowu trzy krateczki puste. Oj, za daleko się chyba wkłułam. Na dole pilnujemy, żeby za daleko się nie wkłuć, bo później powstanie taka brzydka falbanka i to jest dlatego ważne. Raz, dwa, No i trzy. No dobrze. I idziemy dalej. Po tych trzech pustych robimy dwie kratki pełne, czyli oczko przy oczku będziemy się wkłuwać. Na dwie pełne kratki potrzebujemy siedmiu słupków. Oczywiście ten pierwszy też wliczamy, więc już ja mam dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ok, dwie kratki pełne już za mną i teraz na nowo wykonuję trzy krateczki puste. Raz, dwa, trzy. Ok, trzy puste za mną. Przechodzimy do kratek pełnych i znowu będę wykonywała trzy krateczki, tym razem pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie. Mam już dwa słupki, Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, no i dziesięć. Ok, mamy trzy krateczki pełne i teraz czas na dwie kratki, na trzy kratki puste. Ta środkowa część robótki, tutaj właśnie były trzy pełne, trzy, trzy puste, trzy pełne, trzy puste. Raz, dwa, trzy. Zawsze ten pierwszy rządek jest najtrudniejszy z tego względu, że no dosyć ciężko wkłuwa się w ten, w oczka łańcuszka, ale później to już idzie, idzie gładko. Idziemy dalej. Teraz dwie krateczki pełne, czyli siedem słupków obok siebie. Już mam dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, no i siedem, czyli dwie pełne za mną i teraz trzy krateczki puste. Raz, Dwa, trzy, jedna krateczka pełna, czyli cztery słupki obok siebie. O. Cztery kratki puste. Raz, dwa, trzy, cztery i ostatni element, jedna krateczka pełna, czyli dorabiam sobie tutaj po prostu trzy słupki. O, ok. No i został mi taki kawałeczek, ale to jak będziemy dowiązywać nitkę, zawsze rozpruwam do trzech oczek łańcuszka, bo trzy oczka to na pierwszy słupek i dowiązuję nitkę i po prostu działam dalej. No i fajnie. Pierwszy rządek najtrudniejszy ze względu na wkłuwanie się w oczka łańcuszka tego dolnego jest za nami. Sprawdźmy sobie. Jest jedna krateczka pełna, cztery puste, jedna pełna, trzy puste, dwie pełne, trzy puste, trzy pełne, trzy puste.
Następnie dwie pełne, trzy puste. Jedna pełna, cztery puste, no i jedna pełna. Jak sobie złożymy pracę, to widzimy, że na ten moment jest to praca symetryczna. Pokrywają nam się te krateczki, ale nie w całej pracy tak to będzie wyglądać. Także pierwszy rządek za nami, drugi rządek będziemy wykonywały w tej samej szerokości, czyli nie zwiększamy, nie zmniejszamy. Ponawiamy sobie tą kratkę pełną brzegową, bo musimy oczywiście odwrócić pracę. Tak. O, i teraz ponawiamy kratkę brzegową, czyli zaczynam od trzech oczek łańcuszka i tutaj te trzy słupki sobie ponawiam i następnie jako pierwszy element do wykonania po kratce pełnej brzegowej mamy pięć krateczek pustych i później cztery kratki pełne, ale to myślę, że na zasadzie omówienia tylko po prostu będę to pokazywała, żeby nie, nie przedłużać filmiku. No i omawiam drugi rządek, tak jak mówiłam, w tej samej szerokości i najpierw ponawiamy krateczkę pełną brzegową, następnie robimy pięć kratek pustych i cztery kratki pełne, a cztery kratki pełne to trzynaście słupków obok siebie. Pamiętamy, że na mostku wykonujemy dwa słupki. Dalej trzy kratki puste i następnie pięć krateczek pełnych. pięć kratek pełnych to szesnaście słupków obok siebie. I tutaj z przodu i z tyłu zapełniamy też te sąsiednie krateczki. Trzy kratki puste, cztery pełne, dalej pięć pustych i jedna pełna brzegowa. Tak się prezentuje drugi rządek naszego serduszka. No i ja już mam trzeci rządek w tej samej szerokości, jedna kratka pełna brzegowa, cztery puste. Jedna pełna i następnie dwa, cztery, sześć, siedem krateczek pustych. Przechodzimy dalej, mamy sześć krateczek pełnych. sześć pełnych to dziewiętnaście słupków obok siebie.
Idziemy dalej, teraz krateczki puste i jest ich sześć. Kratka pełna, cztery puste i jedna pełna brzegowa. Czwarty rządek w tej samej szerokości, krateczka pełna brzegowa, trzy puste, jedna pełna, dwie puste, jedna pełna, jedna pusta. I teraz y, mamy do wykonania dziewięć krateczek pełnych, czyli dwadzieścia osiem słupków obok siebie. Idziemy dalej i teraz mamy pięć krateczek pustych, jedną pełną, dwie puste, jedną pełną, trzy puste i jedną pełną. Proszę bardzo, tak się prezentuje czwarty rządek. Piąty rządek w tej samej szerokości, jedna krateczka pełna brzegowa, trzy puste i następnie na przemian pełna, pusta, pełna, pusta, pełna i tych zmian mamy pięć. Dalej trzy krateczki puste i przechodzimy do czterech kratek pełnych, czyli trzynastu słupków obok siebie. Dalej trzy kratki puste, jedna pełna, dwie puste, jedna pełna, jedna pusta, jedna pełna, jedna pusta, jedna pełna. Czyli znowu mamy pięć zmian. Pełna, pusta, pełna, pusta, pełna. To jest pięć zmian. E, trzy krateczki puste i jedna pełna. Tak to wygląda. Nie jest to w tym momencie symetrycznie, ale te elementy naprzemienne, tu gdzie mamy po pięć zmian, są symetryczne. I mamy już szósty rządek. Na początek kratka pełna brzegowa, trzy puste, pełna, trzy puste, pełna, dwie puste, pełna, cztery puste. Tak wygląda początek. I dalej dwie kratki pełne, czyli siedem słupków obok siebie, cztery puste, pełna, trzy puste, pełna, trzy puste, pełna.
I to jest właśnie szósty, już, już szósty rządek. I przechodzimy do siódmego rządku, który jest bardzo prosty, a na początek zmniejszamy o jedną krateczkę, czyli ja muszę po prostu przejść oczkami ścisłymi aż na czwarty słupek i z czwartego słupka zaczynam. Trzy oczka do góry na pierwszy słupek, tą pierwszą krateczkę sobie wypełniam, a to znaczy, że wykonuję, wykonuję na niej dwa słupki, no i słupek, który wynika z konstrukcji wzoru, więc mamy jedną kratkę pełną brzegową. Następnie robimy trzy krateczki puste. Raz, dwa, trzy. I znowu trzy kratki, ale tym razem pełne. Akurat to tak fajnie wypada, że wypełniamy trzy kratki puste z poprzedniego rządku. One były tak oddzielone i to jest to właśnie miejsce. Ten rządek jest w pełni symetryczny, więc łatwo się domyślić, że z, z lewej strony będzie tak samo wyglądał. Ok. I początek już mamy, czyli jedna pełna po zmniejszeniu, trzy puste, trzy pełne. I teraz do wykonania piętnaście krateczek pustych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, no i piętnaście. I teraz proszę popatrzeć, znowu mamy te trzy puste kratki z poprzedniego rządku, więc wiadomo, że tutaj jest to miejsce, gdzie wykonujemy trzy krateczki pełne. A jeszcze e, dla pewności podam, że trzy kratki pełne to jest dziesięć słupków obok siebie. Może to ułatwi też osobom początkującym. O, już mam trzy pełne w zasadzie. Dobrze, i teraz już kończymy ten rządek. Trzy krateczki puste. Raz, dwa, trzy, no i jedna pełna brzegowa. Też kończymy na jedną krateczkę przed, przed końcem a po prostu rządku. Ja teraz poszłam w górę serduszka. O, proszę popatrzeć, już nam się wyłania wzorek. Tutaj widać ptaszka. E, czyli teraz już wkrótce będziemy wykonywały te e, po prostu kształty charakterystyczne dla serduszka. Jak skończymy górę, dowiązujemy nitkę. Ja dowiązuję z tej strony, bo mi tutaj troszeczkę zostało łańcuszka i po prostu z drugiej strony będziemy dalej dziergać.